Czasami mam tak, że idę sobie przez nasz sklep, patrzę, coś leży. Jest to jakaś nowość, o której nawet nie wiedziałem, że istnieje i że ją zamówiłem. I tak między innymi było z tymi nasadkami, bo od niedawna w ofercie Milwaukee znajdziecie dwunastokątne nasadki na szynie. Tak się to mniej więcej prezentuje. O, czekaj, czekaj. O, pięknie. To zakładam, że jest szyna magnetyczna, zaraz to sprawdzimy. Dementujemy, nie ma magnesa, ale są dziurki takie, o, i można na wkręta sobie to gdzieś wygodnie zamocować. Mamy tutaj nasadki na, akurat na jedną drugą cala od e, dwunastki do dwudziestki czwórki i tak jak widzicie są dwunastokątne. Te nasadki mają też ten plus, że możemy sobie je łapać kluczem e, płaskooczkowym i dodatkowo dokręcać. No, prezentują się majestatycznie, pięknie, aż szkoda byłoby mi ich używać. Występują w wersjach krótkich i długich na jedną drugą i trzy ósme cala, więc no, myślę, że w każdym polskim dobrym warsztacie samochodowym takie nasadki powinny się znaleźć. A mogą się tam znaleźć, jak klikniecie kupuję na oto narzędzia E U.